Cześć, tutaj Szakal i witam Was gorąco w kolejnym materiale z targów C E S dwa tysiące siedemnaście. Przede mną e, Xiaomi Mi pięć S, czyli odświeżony flagowiec zeszłoroczny, który również właściwie w zeszłym roku się pojawił. Nie mieliśmy jeszcze okazji go przetestować, także dzisiaj właśnie krótka prezentacja tego modelu, no i porównanie, bo miałem okazję testować Mi pięć zwykłą, także tutaj będę miał jak się odnieść do, do tego modelu. No pierwsza zauważalna różnica to taka, że zastąpiono szkło, które było z tyłu, zastąpiono je zwyczajnie metalem i moim zdaniem jest to bardzo dobre rozwiązanie. Są też dwie wersje, właściwie więcej wersji kolorystycznych, tak, ale akurat tutaj pod ręką mam dwie, mam różowe złoto oraz coś takiego świecącego. No i tutaj niestety bardziej te odciski palców widać, natomiast na tym, na tym zwykłym matowym, znaczy może nie matowym, ale szczotkowanym aluminium widać te odciski, praktycznie w ogóle ich nie widać, tak umówmy się. Jeżeli chodzi o parametry fizyczne tego telefonu, to sto czterdzieści pięć i sześć milimetra na siedemdziesiąt trzy i osiem i trzy, jeżeli chodzi o grubość, więc nie jest zbyt cienki ten, to urządzenie, natomiast to, że mamy tutaj zakrzywione te plecki, sprawia, że faktycznie ono dobrze leży w dłoni i też nie sprawia wrażenia jakoś super grubego. Teraz większość telefonów gdzieś tam oscyluje tych flagowych wokół tych siedmiu milimetrów, no ale tutaj mamy nieco grubsze, ale jakoś to nie przeszkadza szczególnie. Jest to oczywiście model Dual SIM. Mamy tutaj ekran pięć i piętnaście cala, rozdzielczość Full H D moim zdaniem zupełnie wystarczająca, tym bardziej, że mamy gęstość, zagęszczenie pikseli na poziomie czterystu dwudziestu ośmiu pikseli na cal. No i mamy też tutaj w modelach tych droższych, czyli z czteroma gigabajtami ramu i ze stu dwudziestoma ośmioma gigabajtami pamięci wbudowanej trzy D Touch Display, czyli mamy możliwość wykrywania nacisku na ekran, ale to tylko w tych droższych modelach. Jeżeli chodzi o specyfikację, to to jest zdecydowanie flagowa specyfikacja, czyli procesor Snapdragon osiemset dwadzieścia jeden, czyli cztery rdzenie, dwa, dwa taktowane, dwa piętnaście gigaherca i dwa jeden i sześć gigaherca, układ graficzny Adreno pięćset trzydzieści i tak jak mówiłem wcześniej trzy gigabajty ramu lub właśnie te cztery, czyli ta mocniejsza wersja. Z przodu znajduje się aparat o rozdzielczości czterech megapikseli i przysłonie f dwa i zero, natomiast z tyłu znajdziemy troszeczkę lepszą już jednostkę, dwunastomegapikselową jednostkę. Jest to sensor Sony I M X trzysta siedemdziesiąt osiem C M O S o wielkości pikseli jeden przecinek pięćdziesiąt pięć mikrometra. Tutaj również przysłona tylko f dwa i zero. No i wspiera to wszystko podwójna dioda. No i ten oko kamery, te oko kamery jest, jest większe niż, niż w zwykłej Mi pięć. Mamy także takie paski od anten plastikowe, które umożliwiają działanie anteny podobne jak, jak to, podobnie jak to miało miejsce w iPhone'ie. Ten ekran też tutaj Xiaomi deklaruje, że on ma jasność sześćset nitów, także bardzo, bardzo dużą, co faktycznie widać tutaj. Mamy oczywiście czytnik linii papilarnych pod ekranem, pod spodem głośnik, mikrofon, na lewej krawędzi slot na micro S D i na SIM, po prawej przyciski funkcyjne, do góry oczywiście gniazdo mini jack. Jeżeli chodzi o baterię, to mamy tutaj baterię trzy tysiące dwieście miliamperogodzin, także lepiej niż w Mi pięć. No i oczywiście tutaj technologię Quick Charge trzy zero, która umożliwia nam szybkie ładowanie. Jeżeli chodzi o moje wrażenie, to zdecydowanie muszę powiedzieć, że ten telefon jest ładniejszy od, od zwykłej Mi pięć. To szkło nie jest takie ostre, jak tam było w Mi pięć. Tutaj jest ono tak lekko zaoblone na krawędziach. No i zdecydowanie dużo lepszym rozwiązaniem jest to metalowe, metalowa obudowa, która się znajduje z tyłu, a nie szkło, które bardzo, bardzo się palcowało. I ta wersja z białym tutaj przodem też naprawdę bardzo fajnie wygląda, nie widać na niej odcisków palców tutaj z przodu. Oczywiście no, oprócz elementów na ekranie, które są czarne, tak, ale generalnie tutaj na tych dwóch paskach białych ładnie to wygląda i mówię, nie pojawiają się tutaj odciski palców, także bardzo pozytywnie oceniam ten telefon. Bardziej mi się podoba niż Mi pięć i generalnie jeżeli chcecie kupować coś od Xiaomi, to warto by było iść właśnie w Mi pięć S, bo prezentuje się całkiem nieźle. O jedyny minus to taki oczywiście, że mamy tutaj Androida w wersji sześć, a nie Androida w wersji siódmej, no ale pewnie gdzieś tam na horyzoncie pojawi się aktualizacja. No, mm, mamy tutaj niestety M I U I, niestety, stety, no zależy jak to lubi. W każdym razie ten, ten system wyróżnia się też tym, że mamy tutaj wysokie możliwości konfiguracji, natomiast na przykład nie mamy app drawera, czyli tej listy aplikacji, wszystko trafia na ekrany główne. To tyle, dzięki serdecznie za uwagę, mówił dla Was Szakal, no i oglądajcie inne filmy z C E S dwa tysiące siedemnaście. Na razie, cześć!